Ma za co. Możesz zostawić suba. Nie wiem, jak robić licznik subów, mordo, tylko nie chcę zbytnio. Co to za reach? Co to za reach? Przepraszam was bardzo. Co to za zasięg? Czy to jest cheater? Nie tyle, że mnie cheater, nie tyle, że jeszcze... Czy widzieliście, jaki on ma zasięg? A ten mnie jeszcze dobił. L. Z ośmiu kratek mnie facet bił, no ja pierwsze przepraszam was bardzo. Co to za reach? Co to za reach? Przepraszam was bardzo. Czy to jest cheater? Czy widzieliście, jaki on ma zasięg? L.